Po najlepszych lotnikach Niemiec bezpośrednio. Teraz wam je pokażę. Jeżeli wam się jakiś spodoba, od razu dzwonić. Here we have four pigeon, young pigeon, direct from the best champion of Germany. I'll show you now the number. If you like, you can order, we can ship. Direkt aus dem Besten von Deutschland, die Eltern beste Tauben von Deutschland. Zeige euch jetzt die Tauben. 1269, 1269, 1269 ist die erste. Wunderschöne Jungtaube. Piękny pstry. Parę minut wam go pokażę. Ojciec i matka najlepsze lotniki Niemiec. Wykupiłem wszystkie najlepsze lotniki od 50-krotnego mistrza Niemiec. Wszystkie jego rozpłodowce. Wszystko u mnie w rozpłodzie. To są po tych gołębiach. Ojciec i matka. Jeszcze w tamtym roku komplet konkursów na lepsze lotniki. Piękne pstry. Czyściutkie, bez żadnych piórojadów. Na moich produktach życia. 2 dni się daje śmietanka pod rząd, później 2 dni mleko, 2 dni w tygodniu smoła razem z warzywami. Jedna duża łyżka smoły wystarczy na 100 gołębi, jest bardzo mocny koncentrat. Grzyby do tego jeszcze, petogeny i teraz ten nowy produkt kamikaze. Kamikaze się daje jeden dzień przed wkładaniem, jedna mała łyżeczka na kilo karmy. Co, to był ten pierwszy pstry. To jest ten drugi. The second pigeon. Zweite. 1271, 1271. 1271. Piękny pstry. Obróć się.
Chodź tutaj. Prosto z gniazda. Direct from the nest. Bez żadnych piórojadów, patrz to. Absolutne zdrowie. Następny, the next. 1272. 1272. O. Bystry. I ostatni. 1270. 1270. 1270. Piękne, odchowane jak kluski. Jeżeli Wam się jakiś spodobał, zadzwoń. Następny tydzień wysyłka. Kurier przywiezie Wam je aż pod dom. If you like, contact me. The transport is next week. Direct to your home address. Patrzcie na jastrzębie tam w górę. O, tu jest jastrząb. Widzicie go? Okej. Wszystkie cztery razem.
Rodzice bezpośrednio najlepsze lotniki Niemiec. The parents direct the best champion of Germany. To by było tyle. Pozdrowienia, best regards, Przemek from Germany. And if you are from Kuwait or from Middle East, my pigeon are now in Kuwait. If you want a picture and pedigrees, I can show you top yearling for you in Middle East. Wenn du uns aus Kuwait hier zuschaust, meine Tauben sind in Kuwait jetzt. Nächster Transport, ich kann euch die Abstammung und die professionellen Fotos direkt zuschicken. I can you send the picture direct on your email address or WhatsApp with pedigree direct. Best regards, Przemek. Bye, my friends. Pozdrowienia.